Ból e, towarzyszy wielu nowotworom, aczkolwiek we wczesnym stadium bardzo rzadko się pojawia. Natomiast e, pytanie dotyczy bólu jajników. No, przede wszystkim zacznijmy od tego, że człowiek nie jest w stanie określić, jak, z jakiego narządu to jest ten ból, e, przynajmniej w takiej sytuacji. Więc to rozumiem, że chodzi o jakiś ból w podbrzuszu, który oczywiście zawsze należy potraktować poważnie, zwłaszcza jeśli utrzymuje się przez dłuższy czas. Jeśli to jest jednorazowy ból, on może towarzyszyć określonym fazom cyklu miesiączkowego, to każda kobieta o tym doskonale wie. Jeśli natomiast utrzymuje się dłużej, przez kilka dni czy kilka tygodni, to absolutnie należy wyjaśnić jego przyczynę, ale nie ma innej możliwości jak zgłoszenie się do lekarza. Ten ból może mieć bardzo wiele przyczyn, wśród nich jest również rak, ale tylko lekarz potrafi rozstrzygnąć, czy rzeczywiście to jest właśnie ta przyczyna.